Witam wszystkich bardzo serdecznie <laughs> na moim kanale. Słuchajcie, robię drugie podejście do, e, do nagrywania na YouTubie. Za pierwszym razem mi nie wyszło, bo format nagrań był jakiś tam zły. Nie wiem dokładnie, o co chodziło, bo się totalnie na tym nie znam. E, także tak, robię drugie podejście. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, nagrywam. Później będę montować. Zajmie mi to pewnie trochę. Także wybaczcie mi za wszystkie błędy, jakie, e, no, jakie zapewne będą. E, ale co? Zapraszam, spędźcie ze mną dzień. Mm, znaczy już jest południe, więc nie cały dzień, poranne karmienie. E, odbębniłam szybko w piżamie, bo było naprawdę bardzo zimno. Teraz jest południe, wyszło słońce, trochę jest cieplej. Także zobaczcie, no oj, tutaj mam takiego zazdrośnika, patrzcie. Zazdrośnika, no i teraz nie wiadomo, którego głaskać. Wszyscy by chcieli. Oj, pszczoło! No tak, pszczoła niestety zakryła żuka. <laughs> Lando, co ona? Oszalała? Ała! Co ona oszalała? No tak to jest. No, no nie wiem już, kogo mam głaskać. No kogo mam głaskać? Ciebie czy Jukę? Yy, yy, pszczołę. Oj. <laughs> No moje, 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 moje. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Bo nic się samo nie zrobi, pamiętajcie. A w pierwszej kolejności zbieram wszystkie siatki. Nie jest ich dużo, bo są w sumie trzy do napełnienia. Także bach, jedna. Od kucyków, o sorry, od kucyków wzięłam też dwie. I idziemy napełniać. Zaraz będziemy brać się za sprzątanie. <laughs> Zamkniemy, co by żaden nie wszedł. I lecimy. Tak, wszystko zaraz będziemy sprzątać. Musimy przejść tutaj pod moją prowizoryczną wiatę z sianem. Dokładnie tak. I co? Nakładamy. Spójrzcie, jaki mam super pojemniczek. Znaczy, mm, pomocnik w napełnianiu siatek. Zaraz wam pokażę, jak on działa.
Oj Boże. No cóż, błędy też się zdarzają. Dobra. Stop, nagrywam dalej. Aj, sorry, sorry. No cóż. Zdarza się też i tak, że telefon spadnie. Dlaczego on spadł? No, coś tutaj się wydarzyło. Nie tak. Okej. Okej, słuchajcie, ciepło. Eee, lecimy. Zanieść w pierwszej kolejności sianko kucykom. Święty Mikołaj niesie worek pełen dobroci i przysmaków. Okej. Zamykamy i lecimy. Mój przeszkadzacz. Yuki, wracaj, chodź tu. I proszę bardzo. Pony strony. Okej. Wstawimy tutaj statywek. Bach, bach, bach. Tak, żeby cokolwiek było widać. Okej. Tylko jedyne musicie mi wybaczyć. Nie włączyłam nagrywania. Ale tak, posprzątane u kucyków. Proszę bardzo. Zadowolone, jedzą sianko. Także idziemy teraz do dużych koni zobaczyć, jak tam, czy da się sprzątać, bo przy paśniku było tak przymarznięte przez ostatnie parę dni, że naprawdę się nie dało. Obstawiam, że dzisiaj też się nie będzie dało. Pszczoła. Okej, idziemy sprawdzić. Chodźcie, pomocnicy. Jak jest pod paśnikiem. Czy da się to w ogóle? Czy da się to w ogóle dzisiaj wysprzątać? Czy dalej jest zamarznięte? Oj, Herusia, nie ściągam ci derki, bo dzisiaj jest zimno. <laughs> O, no jak?
To może i by coś z tego. Nie bardzo. Cześć, Ciuciuś. Cześć. Hello. Oj, co ci nie pasi? Siano jeszcze macie, jutro dopiero dostaniecie. Hello! Hello, Blondie. Mm, jakaś li... O, dzień dobry, no tak, słodziaku. Dobra, jedną ręką nie dam rady, więc poczekajcie chwilę, bo muszę sprawdzić, czy rozmarzło na tyle. Ale już widzę, że może być kłopot. Także chyba niestety, ale dzisiaj też się jeszcze musimy powstrzymać. Ej, co to za awantury tutaj? Dziewczyny! Dobra. Dobra, więc co? No u góry niestety wszystko jest zamarznięte, więc nie sprzątamy. Natomiast tutaj czeka nas trochę roboty, ale to za chwilę. Najpierw idziemy po widełeczki z kucyków. Także traktorek dzisiaj ma wolne. <laughs> Okej. Dobra. Lecimy z tematem. Zapomniałam wziąć widełek. A to są po prostu najlepsze możliwe widełki, jakie istnieją. Mm-hmm. Dobra. To lecimy. No, dzisiaj już nie jest tak fajnie jak wczoraj. Wczoraj było piękne słońce. No, ale niestety. E, wczorajsze nagrania <laughs> się nie udały. Co? A to jest Jukusia, słuchajcie. Efekt nie jest satysfakcjonujący, a to dlatego, że sprzątam tutaj codziennie. Także tak, porodóweczka Arizonki. Z takich codziennych rzeczy, które trzeba zrobić codziennie, jest też nalanie wody. Mm.
Na sześć koni, które są tutaj, na dwadzieścia cztery godziny idzie taka pełna wanna wody. No, wypiją, wypiją. I to jest mit, że konie zimą nie potrzebują aż tyle. Wcale to nie jest prawda, słuchajcie. Potrzebują. Piją też bardzo dużo. Porównywalnie przez cały rok, bym powiedziała. I, i to, że zimą jest zimniej, to wcale się nie zmienia. Um, Okej, więc tak, no na dzisiaj to będzie zapewne tyle. Pójdę jeszcze um, z wami pokazać wam koniki, jak naleję wody. Mm, zapewne nic nie porobimy, ponieważ, już mówię dlaczego, ponieważ no ujeżdżalnia jest zamarznięta. Powiedziałabym, że ta górna warstwa jest popuszczona, ale pod spodem jest niestety twardo. Także one jak idą, czy kłusem, czy, czy nawet stępem, no to bolą je podeszwy jednak, jak gdzieś trafią na taką ostrą krawędź, która jest akurat, a, akurat zamrożona. Także tak. A co robią moje konie? Przez cały dzień. No, praktycznie stoją i jedzą. Nie robią nic więcej za specjalnie. Sorry za syf, ale tak jak mówiłam, wszystko jest przemarznięte. U nas cały dzień dzisiaj temperatura utrzymuje się na minusie, także, także jest zimno. Robię tyle, co muszę. Nic ponad program. Szkoda, że wczorajszy vlog się niestety nie udało się go zmontować, bo wczoraj był dużo ciekawszy dzień, naprawdę. Zresztą kto był na TikToku, ten y, widział live'a. Eee... No i co? Idziemy zobaczyć, czy woda się nalała. Muszę porozpinać węża w paru miejscach. Z takiego względu, że po prostu zamarza. Mam tutaj taką konstrukcję. Wąż jest podzielony na trzy części. Pierwsza jest tu. Idzie pyk, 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 pyk do góry, po to, żeby stworzyć taki spływ z jednej i z drugiej strony, żeby woda mogła ściekać. No i tak jedna końcóweczka odpina się tam, druga końcówka odpina się tutaj. <laughs> Dzięki temu cała woda ścieka. No, a tamte pozostałe końcówki mm, układam po prostu też w taki, w taką górę. No i to też spływa, także nie zamarzamy. Niestety parę razy e, tak nie zrobiłam i, i no, woda zamarzła. To jest mój przeszkadzacz. To jest mój przeszkadzacz. Ty? Lando Żuk. Rasy Border Collie. Słuchajcie, on jest zaczarowany na tym punkcie. Na punkcie tej piłki.
Szybko, szybko, szybko. <laughs> Dobra, biegaj. No nie rzucę ci za daleko. O Boże, a to jest Yuki. Yuki gruba stuki. <laughs> No, jego siostra. <laughs> Słodziny. Tak. Tak, Lando jest wyjątkowym psuczem, psuczem piłek. Mamy taki, wiecie, taki rzucacz do piłeczek. Ale no niestety piłki z Pepco wytrzymują jeden dzień. On jest takim męczycielem, że cały dzień mógłby się bawić, naprawdę. No ale cóż, specyfikacja rasy. Oj, zapomniałam o wodzie. Okej, chyba wystarczy. No, parokrotnie udało mi się uh, zalać cały padok tą wodą. Z tego względu, że no zapomniałam, raz lało się trzy godziny. Więc możecie sobie wyobrazić, co się działo. <laughs> Nie dość, że prawie cała woda ze studni została wypompowana. No, to padok pływał. Parę razy mi się tak zdarzyło, naprawdę, także... Także... Trzeba tego pilnować. Teraz po prostu nie odchodzę. Jak nalewam wodę do wanny, to e, cały czas kręcę się tutaj właśnie, żeby się niczym nie zająć, bo jak się już czymś zajmę, no to już jest koniec. To już e, zapomnę i woda się przelewa. <laughs> Mam tutaj coś. Mam coś. Chodźcie. Idziemy dać tym łaziochom po kawałeczku. Oj nie, wy pieski stąd idźcie, bo Yuki to nie umie przy koniach być. Dobra. Zobaczymy, który będzie takim cwaniaczkiem i odbierze jabłuszko pierwszy. Tak to ja. Czekajcie. Ja tutaj wchodzę. Ach, do mojego azylu. <laughs> Dobra. Kto chce? Widzę, że wszyscy. Proszę. Proszę. Czekajcie, czekajcie. Proszę. To są jeszcze jacyś chętni? Proszę. Arizonka. Aj, czekaj, bo tutaj się jeszcze dla Lośki musi zostać. Trzymaj. O nie! Aż, ciuniu. O, o, Arizonka weźmie sobie tam. No tam spadł. Już sobie wziąć, już nie mam. Jesteś chytra, najchytrzejsza ze wszystkich. Co ci poradzić mam? Nie mam już. O nie, ja tutaj weszłam normalnie w jaskinię lwa. Czy tam jak to się mówi. Dobra, dobra, bez takich. I.
Bez takich. Bo już więcej tutaj nie przyjdę do was. Powiem wam, że super się siedzi w takim... Ojejciu, co ty się moje małe! Oj nie, tutaj jedno mnie liże, drugie mi je czapkę. Aj, Wolfie! Wiecznie. Ciuciusia! Ej, zostaw statyw! Ej, słuchajcie, co sądzicie? Bo nie wiem, czy to dobry pomysł, ale ja sądzę, że na lato kupię sobie GoPro, takie małe, i będę tutaj na, em, zakładać na ogłowie między... Ej, nie gryź jej! Wolfie! <laughs> O nie! Ściągnął mi czapkę, co za mały frajer. Czekajcie, muszę ubrać. Harfa, nie, nie, nie. Oj. <laughs> Super się tutaj leży, ale trzeba y, się pogodzić z tym, że się jest oplutym, pogryzionym, no i różne takie tam. No nie możesz wyciągnąć? Masz. Jutro dajemy balota. Także może damy razem. Zobaczymy, jak mi dzisiaj wyjdzie w ogóle, czy dam radę zmontować ten dzisiejszy filmik. No, jutro powinno się dziać troszeczkę więcej. Eee, ponieważ mam ambitny plan wsiąść na ciutkę, bo doszło mi wędzidło na spróbkę. Zobaczymy. Przejedziemy się jeszcze do paczkomatu może. Ulfi, nie gryź mnie. Przejedziemy się może jeszcze do paczkomatu. Eee, a, i jeszcze najważniejsze. Musimy zalać koniom żarcie na wieczór, bo muszą się zrobić wysłodki i trawokulki. Super. Dobra, słuchajcie, jedziemy jeszcze szybko do paczkomatu, bo przyszły paczuszki. Są tam paczuszki dla koników.
Tego sytuacji. Jakby pokazała znowu jakiś.
Jedziemy. Szybciutko. Możecie zgadywać teraz, e, co przyszło. trzy, dwa, jeden. Ja sobie to później wytnę. Jak zwykle. Pasza zawsze musi być u samej góry. Słuchajcie. I teraz na Boga, jak ją wyciągnę. Swoim metr sześćdziesiąt wzrostu. Pasza, pyk. Jak myślicie, co to może być? Ja już wiem.
Bam, bam, bam. Będzie dla harfusi. Zobaczymy. No, obawiałam się, że będzie za duże, ale raczej nie będzie za duże. Czaderskie, co? Macie jakieś doświadczenie w tym? I słuchajcie, druga przesyłka też jest dla mnie bardzo, bardzo ważna. Co prawda nie jest końska, ale dzięki niej będę mogła bez nerwów przede wszystkim tworzyć dla was te vlogi. Bam, bam, bam. Ej, dlaczego ona jest biała? <laughs> Poczekaj, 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 bo miała być czarna. Dobra, jest czarna. Git. Doszła jeszcze pasza, ale to za chwilkę, bo musimy jeszcze razem zrobić żarcie. Dobra. Siłownia koniary. Renata. Okej. Dobra. Paszę musimy wsypać, bo już się skończyła. Trawokulki też raczej dzisiaj nie dojdą. Lecimy z tematem. Szybciutko zalewamy żarcie, bo nie zdąży się zrobić do wieczora. Au. Oj no. Słuchajcie, mogę szczerze polecić Omega Fiber z, krup, z krówki. Super na przytycie, naprawdę rewelacja. Cera, która ciągle miała żebra na wierzchu, dalej je ma, ale już mniej. Także polecam. Jest spoko. Ja ją podaję na mokro, nie wiem, czy na sucho można. Oj! To się wysypie. Worek zawsze zostaje na śmieci. Bach, bach. No i dobra. Szybko robimy jedzenie. I idę dla Was montować tego vloga. Zobaczymy. Czy przypadkiem, czy ja nerwowo w ogóle wytrzymam. To jest ważne. Wiadereczka. Bach, bach, bach. I lecimy z tematem. Dobra. Czyli teraz lecimy tak. Dla Herusi tego fiberka pół miareczki. Na wieczór, na wieczór. Trawokulek niestety nie ma, więc muszą obejść smakiem. Dodajemy wysłodki. Okej. Teraz szybciutko lecimy. Gamrat wysłodeczki.
Lola. Wysłodeczek. Kulki. Trawokuleczki. Pach. No i świetnie. Zalewamy wodą. Miały przyjść dzisiaj te trawokulki. Oj, to się nie powiedziałam. Miały przyjść dzisiaj trawokulki, ale oczywiście jak zawsze przesyłka musi być opóźniona. A ja jak zawsze musiałam zamówić w ostatniej chwili. Herze tylko zamieszamy, bo ona... Okej. Git! Słuchajcie, stała się tragedia. Statyw się ułamał. Nie wiem, jak teraz będę dla was nagrywać. No nie! Wiatr w oczy zawsze. Jeszcze słuchajcie. Jeszcze jakby ktoś się zastanawiał, co się znajduje w kieszeniach koniary. <laughs> To patrzcie. Bach, bach, bach. Oj. Nie wyciągnę teraz, słuchajcie. Nie wyciągnę, dobra. Znajduje się wędzidło. Będziemy przepinać, ale to już na spokojnie jutro. Do ogłowia harfy. Niewierno chodzi na oliwce, ale zmienimy jej na bałszerka. Porównamy sobie tylko, czy ee, szerokość jest podobna. Jedną ręką to słabo ogólnie. Nie tak. Tak, sprawdźmy to. Oj, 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 oj. No, powiedzmy, że długość jest podobna. Ciutkę dłuższy, ale myślę, że to nie będzie grało zbyt dużej roli. Także jutro zmieniamy, jutro jeździmy. Mhm. A tymczasem co? A tymczasem żegnam się z wami. Razem z pszczołą przesyłamy buziaczki. Bardzo serdecznie dziękujemy za, e, e, za obejrzenie. Dajcie znać, kto dotrwał do końca. Dajcie też znać, czy wam się podobało, czy wam się nie podobało, bo to jest bardzo ważne. Dajcie znać, co chcecie widzieć na vlogach, czego pokazywać więcej. Au! <laughs> Czego pokazywać więcej, czego pokazywać mniej. Czy chcielibyście w ogóle zobaczyć, jak wygląda tutaj moja stajnia? Yy, czy chcielibyście poznać resztę koni? O nie, patrzcie. Pitbull nie odejdzie teraz. Odprowadzi mnie do wyjścia. Czy chcielibyście poznać wszystkie moje konie? E, poznać ich historię, bo to jest ważne. Także co? Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Przesyłam buziaki i co? Bajo jajo!